No, moi drodzy, teraz pora wreszcie na deser, który, na który czekałem z niecierpliwością, dlatego że to będzie tarta z kremem karpatkowym i owocami leśnymi. Jakie owoce leśne, to jeszcze dowiecie później. Najpierw jedna kwestia, którą się zajmiemy, to krem karpatkowy. I tak. Ten krem karpatkowy się robi na bazie świeżego budyniu. Ja pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem z koleżanką na uczelni na temat świeżego budyniu, jak to zrobić. Na temat takiego budyniu nie w sensie, że z proszku, tylko świeży, świeży budyń. Koleżanka, szczerze mówiąc, się zdziwiła i dlatego postanowiłem dzisiaj pokazać, jak ten świeży budyń się robi. Więc zapraszam. I od tego zaczynamy. Ja tutaj mam pół litra mleka już w garnku, prawda? Mleko dwa procent. I teraz mam tutaj jakąś niewielką połowę tej yy, laski wanilii, dlatego że wcześniej używałem do czegoś innego pozostałość. I tak. Teraz tą laskę wanilii potrzebuję przekroić wzdłuż na pół. Jeszcze najpierw ją upłaszczę. Laskę wanilii przekroję wzdłuż za pomocą takiego malutkiego noża. I teraz za pomocą tępej strony noża potrzebuję wyjąć nasiona. W taki sposób. O. Całość wyciskam. I żeby jeszcze więcej aromatu wydobyć z tej laski wanilii, to bezpośrednio wrzucę jeszcze całą do środka. Troszeczkę pomieszam, żeby już całość mogła chodzić ten waniliowy zapach. Jak mówiłem, dawałem ponad połowę laski wanilii, nie całą. W związku z tym, żeby to jeszcze bardziej zaromatyzować, pomyślałem, że jeszcze dodam do środka jedno opakowanie cukru, ale z prawdziwą wanilią. Ja wam doradzam kupować taki cukier, aniżeli cukier wanilinowy, dlatego że wanilinowy nie ma absolutnie nic wspólnego z wanilią, to jest sama chemia. Czyli dosypuję ten cukier z prawdziwą wanilią też do mleka. Całość mogę pomieszać. I teraz potrzebuję to mleko zagotować. Za chwilę jak mleko będzie lekko ciepłe, to jedną trzecią tego mleka ciepłego wezmę do tego, żeby pomieszać z mąką i jajkami. Za chwilę wam powiem, dlaczego tak robię. A resztę potrzebuję z kolei zagotować. To teraz do tego ciepłego mleka dodaję tak. Jedno żółtko. Jedno jajko, które w sumie jeszcze pomieszam widelcem. Wlewam też jajko do mleka z żółtkiem. I dosypuję mąkę ziemniaczaną. I całość mogę dobrze pomieszać. Musicie tak dobrze pomieszać, żeby ta masa była gładka, żeby nie było żadnych grudek z tej mąki. Dlatego doradzam, używajcie ciepłego mleka. Widzę, że mleko już się gotuje, więc zdejmuję wcześniej naszą laskę wanilii. I teraz przelewam naszą mieszankę, naszą jajeczno-mączną mieszankę do mleka waniliowego. Cały czas mieszając.
Tak mieszamy, aż się utworzy taki gęsty budyń. O! Patrzcie, jeszcze to zaczęło bąblować. I teraz mam pewność, że to jest naprawdę dobrze zagęszczone, więc... Teraz ten budyń odstawiam do wystudzenia. Musi się studzić jakąś godzinę, dlatego że musi on być zimny, więc no to niestety tyle czasu zajmuje. Ale teraz zajmiemy się naszym ciastem. Tutaj mam ciasto piaskowe, które już wcześniej wyrobiłem. To ciasto zostawiłem na noc, żeby się ono lepiej chłodziło. Możecie też po wyrobieniu bezpośrednio chłodzić jakąś godzinę czy dwie, ale ja doradzam całą noc. Dodawałem jeszcze troszeczkę więcej mąki po wyjęciu z lodówki, żeby to ciasto lepiej się po prostu wałkowało. I teraz dodaję troszkę mąki na blat. Dobrze. Teraz kładę tutaj ciasto. Troszeczkę maltretowałem to ciasto, więc dzięki temu będzie mi lepiej je wałkować, dlatego że po prostu wzrosła jego temperatura. Ciasto już jest rozwałkowane i teraz kładę je na naszą natłuszczoną wcześniej formę. O. Takim sposobem. A, mam cię. Ciasto wreszcie się znajduje w foremce, ale pomyślałem, że jeszcze je w sumie na chwilę włożę do lodówki, bo wtedy będę miał pewność, że, że w czasie pieczenia te brzegi nie będą się zwijały do środka, więc po prostu chcę schować to do lodówki na powiedzmy jakieś dziesięć minut. Tyle wystarczy, dziesięć piętnaście minut. Ciasto już jest schłodzone, już jest takie bardziej twardsze. By powietrze swobodnie przepływało podczas pieczenia, to jeszcze nakłuję je widelcem. Brzegi tak samo. Ja w ogóle to ciasto chcę upiekać na sztywno, czyli po prostu ja robię tak. Kładę na to pergamin i obciążenie w postaci białej fasoli. Zamiast fasoli też możecie używać jakiegoś innego warzywa strączkowego, jakiegoś grochu, albo też czerwonej fasoli, czy jakiegoś ryżu, albo soczewicy. No naprawdę ma co, na co macie ochotę, byleby jakieś było obciążenie. Bo teraz ja chcę to upiekać na biało, czyli w sensie takim, że ciasto będzie sztywne, ale będzie biały kolor taki miało, ale później z kolei zdejmę ten ciężar i jeszcze upiekę to ciasto na taki złoty kolor. Czyli najpierw tak. Teraz to ciasto trafia do piekarnika, temperatura sto osiemdziesiąt stopni na jakieś piętnaście minut z obciążeniem, a później na jakieś dziesięć piętnaście minut bez ciężaru. I widzicie, co jest bardzo ważne, ja robię to specjalnie w taki sposób, żeby ten pergamin wystawał, bo dzięki temu później jest za co złapać, żeby później tej fasoli się jakoś pozbyć.
No dobrze, teraz zajmujemy się owocami leśnymi. Dobrze, tymi owocami leśnymi będą truskawki, do tego jeszcze maliny i borówki. Po sto dwadzieścia pięć gramów tych owoców, a z kolei tutaj mam dwieście pięćdziesiąt gramów truskawek, czyli ja już się wcześniej myłem, bo najpierw pamiętajcie, że najpierw należy je myć i później dopiero zdejmować tą szypułkę, bo tak to jak robicie na odwrót, to tak to później truskawka traci swój smak i się robi taka bardziej wodnista. Czyli zjem tą zieloną część, tutaj jeszcze usunę od środka troszeczkę tą twardszą. I każdą truskawkę teraz potrzebuję pokroić na, na ćwiartki i te ćwiartki jeszcze na pół. W tym garnuszku mam sto gramów dżemu z czarnej porzeczki. Oczywiście też możecie używać jakiegoś innego dżemu, jakiegoś malinowego albo z owoców leśnych. Dzisiaj używam z czarnej porzeczki. Dobrze, włączam ogień pod spodem. Potrzebuję ten dżem nagrzewać, żeby po prostu był taki rzadszy. Dobrze, dżem już jest nagrzany. O, chodziło mi o taką konsystencję, żeby był taki rzadszy, prawda? Zobaczcie sami. O! Coś takiego, żeby był taki płynny. No dobrze, i teraz bezpośrednio do tego dżemu gorącego, płynnego, już wyłączyłem ogień. Mogę dodawać wcześniej nasze pokrojone truskawki. Dodaję maliny i wcześniej umyte borówki. I całość teraz dobrze potrzebuję wymieszać, żeby nasze owoce obtuliły się bardzo dobrze tą konfiturą, znaczy tym dżemem. Nasze owoce już są gotowe, w taki sposób już są pomieszane, a za chwilę zajmiemy się jeszcze ciastem. Dobrze, piec już dzwoni, już piętnaście minut minęło. To już mogę wyjmować naszą fasolę. I teraz to dziesięć minut spowoduje, że będę uzyskiwał taki fajny kolorek. Taki właśnie złoty. dziesięć piętnaście minut. Na razie dziesięć. Dobrze. Jak nasze ciasto się upiecze, to będzie musiało się wystudzić. Owoce są gotowe, już niebawem zajmiemy się naszym kremem karpatkowym. Już ciasto wyjmowałem z pieca, już wygląda w taki sposób, jest lekko złote. No brzegi wiadomo, się troszeczkę przyrumieniły, ale to nie jest żaden koniec świata. Mam tutaj miękkie masło. Miękkie masło, do którego dodaję cukier puder. Przesiewany już wcześniej. Na razie ręcznie pomieszam to na taką puszystą masę. Mogłem to robić mikserem, ale nie, nie chcę po prostu, żeby ten cukier puder wszędzie latał po całej kuchni. Ech, no dobrze. Masło z cukrem już jest dobrze utarte. I teraz będę już używał tym razem miksera po to, żeby ucierać je z naszym wcześniej przygotowanym budyniem. Troszkę budyniu. I całe zaczynam ucierać. I kolejna porcja.
No dobrze, nasz krem karpatkowy już jest wreszcie gotowy. Owoce już też wcześniej przygotowane. Ciasto już też wcześniej upieczone. No już w zasadzie jest takie letnie, więc już przekładam nasz gotowy krem do już, jak widzicie, upieczonego ciasta. Już się wyjmowałem z foremki, więc przekładam do środka. Całość przekładałem i teraz całość lustruję, czy wyrównuję w sensie. I teraz tak jak to jest, to ja na ten krem już wykładam nasze już wcześniej przygotowane owoce w dżemie porzeczkowym. Hmm, ale mi się podobają te kolory, coś naprawdę niesamowitego. Postaram się te owoce pomieścić tak, żeby znalazły się po całej powierzchni tarty. No i voilà! Nasza tarta na słodko z owocami leśnymi z kremem karpatkowym jest już gotowa. Pozostaje mi tą tartę schłodzić dobrze, włożyć do lodówki. Generalnie już chciałem bardzo podziękować za ten trzyczęściowy filmik. Dziękuję, że byliście ze mną i widzimy się kiedy indziej. Do zobaczenia.